KOTYHOROSZKO, przygoda trzecia, ostatnia. Szedł KOTYHOROSZKO pod ziemiami. Wymachiwał buławą, ale wściekły był i rozgoryczony. Na braci, na przyjaciół. Niech on ich kiedyś jeszcze spotka. Szedł i szedł, lecz wyjścia na górny świat nigdzie nie mógł znaleźć. W końcu dotarł do wielkiego drzewa. Jego korzenie wiły się w trawie jak węże. Jego pień był jak wieża ogromna, jego gałęzie sięgały we wszystkie strony, a czubek niknął gdzieś w górze. Nagle podziemne niebo pociemniało, zahuczał grom i rozpętała się straszna burza. Po gęstym listowiu płynął deszcz, a grad wielki jak kurze jaja tłukł wszystko dookoła. Chłopak, próbując schronić się pod drzewem, usłyszał nagle jakieś dziwne popiskiwania. A kiedy zadarł głowę, zobaczył w górze orle gniazdo i wystające z niego głowy zmarzniętych, mokrych od deszczu piskląt. Wspiął się na drzewo, od gałęzi do gałęzi, od konaru do konaru, coraz wyżej i wyżej, aż w końcu dotarł do gniazda. Pisklęta skrzeczały bezradnie i tuliły się do siebie. KOTYHOROSZKO zdjął koszulę i przykrył je troskliwie, a kiedy burza w końcu ucichła, usłyszał łopot skrzydeł i na gnieździe usiadł orzeł. Spojrzał na pisklęta, spojrzał na chłopaka i mówi: Powiedz, czego potrzebujesz? Dam ci wszystko, bo ocaliłeś moje dzieci. Pomogłeś im, ja pomogę tobie. Wynieś mnie, poprosił KOTYHOROSZKO, do górnego świata. Ha! Niezłe zadanie mi wymyśliłeś. Obaj będziemy musieli się natrudzić. To jest bardzo daleko, ale cóż, obietnica to obietnica. Tu masz 6 kawałków mięsa i 6 bukłaków wody. Gdy odwrócę głowę w prawo, wrzucisz mi do dzioba kawałek mięsa. Gdy odwrócę głowę w lewo, dasz mi nieco wody. Inaczej nie dolecę i spadniemy obydwaj.
Kotyhoroszko wziął wodę i mięso, siadł na orlim grzbiecie, a ptak machnął skrzydłami raz, drugi, trzeci i wzbił się w powietrze. Lecieli i lecieli, a przestrzeń nad nimi zdawała się nie mieć końca. Gdy ptak odwracał głowę w prawo, Kotyhoroszko wrzucał mu do dzioba kawałek mięsa, a gdy odwracał głowę w lewo, podawał mu trochę wody. Sam ledwie się trzymał z głodu i zmęczenia, ale nie tknął jedzenia ani wody. Lecieli tak już bardzo, bardzo długo i gdzieś wysoko, nad ich głowami, pojawił się krąg jasnego światła. Górny świat. Ale właśnie wtedy orzeł obrócił głowę w lewo, a Kotyhoroszko zobaczył, że nie ma już ani kropli wody. Zapłakał, a łza spadła mu na dłoń i tę łzę podał orłu. A potem ptak odwrócił głowę w prawo, a Kotyhoroszko zobaczył, że nie ma już ani kawałka mięsa. Więc podał ptakowi palec, a ten go dziobnął i pofrunął jeszcze wyżej. I tak wydostali się na górny świat. Chłopak podziękował orłu, a ten, szykując się do lotu, powiedział: Twoja łza więcej mi dała siły niż woda, a palec się zagoi. Bądź zdrów i buławy nie zapomnij. I odleciał z powrotem w podziemia. Kotyhoroszko przerzucił buławę z jednej ręki do drugiej i poszedł przed siebie. I znów długo wędrował, aż dotarł do sąsiedniej krainy. A w tej krainie do wielkiego miasta, a w mieście do królewskiego pałacu. Podchodząc do schodów pałacu, zobaczył pod murem swoich towarzyszy, Werny Chorę, Werny Duba i Kruty Wusa, którzy siedzieli na ziemi i zaciekle się kłócili o to, który ożeni się z królewną. Tak byli pochłonięci kłótnią, że nawet go nie zauważyli. Kotyhoroszko zaś poszedł wprost do pałacu i zażądał widzenia z królem. Król siedział na tronie i patrzył na niego groźnie, ale Kotyhoroszko nie spuścił wzroku i całą historię mu opowiedział. Król straszliwie się rozzłościł. Kolejny dureń! Kolejny oszust! Już trzech takich tu było! Córkę mi przyprowadzili, ale od razu wiedziałem, że coś kręcą, a królewna nic, tylko płacze i płacze. Za mąż za nikogo nie chce iść, nikogo nie chce widzieć, tylko tego, co pokonał czarownika. Straże brać go i do lochu z nim, a tych trzech na wszelki wypadek też aresztujcie.
Stój, królu! Zawołał Kotyhoroszko. Zanim każesz mnie zamknąć, zawołaj królewnę. Proszę. A wtedy się okaże, czy jestem dureń i oszust. Król marszczył brwi i stroszył wąsy, ale w końcu zawołał królewnę i ta nagle pojaśniała jak słońce i pobiegła do Kotyhoroszki. To ty, tato, to on. On mnie uratował, on pokonał czarownika, za niego wyjdę za mąż. A z tymi trzema co mam zrobić? Wygnać, uwięzić, ukarać? Czy może przygotować im puchowe łoża? Król poweselał nagle. Królu, zawołaj ich, odezwał się Kotyhoroszko. Oszukali mnie, ale to dzielni są chłopcy. Służyć ci będą wiernie, jestem pewien. Wybacz im, bo i ja im wybaczyłem. A jeśli królewna chce i ty się zgadzasz, zamieszkam tu. Ale najpierw muszę spełnić, co obiecałem. A potem było tak. Wernyhora, Wernydub i Krutywóz przeprosili serdecznie za swoje oszustwa i obiecali wiernie służyć i królowi, i Kotyhoroszce. Potem był wspaniały ślub, a potem z pałacu wyruszył niezwykły orszak. Przodem szło trzech druhów, z których jeden przestawiał góry przed nimi, drugi torował drogi w lasach, a trzeci zawracał rzeki, żeby mogli przejechać. Za nimi jechały królewskie karoce, każda z nich zaprzężona w 12 karych koni, a za nimi wszystkimi szedł Kotyhoroszko z buławą na ramieniu, pogwizdując pod nosem. I tak dotarli do domu, do chaty, w której mieszkali stareńcy już rodzice Kotyhoroszki i jego siostra Oleńka i bracia. A co tam było? Jaka tam była radość i zdziwienie i co się działo dalej, to już sami sobie opowiedzcie, bo mi od tego gadania okrutnie w gardle zaschło. <clears throat> Idę się napić herbaty z miodem.